To jest moje miejsce pracy na dzisiaj. Kolejny raz zostałam zaproszona przez grupę EGO do wystąpienia w ich halloweenowym show w Energylandii. Na pokazie będę wychodzić z grobu i łamać sobie kości. Właśnie tak. Dlaczego tak bardzo lubię to przedstawienie? Opowiem Wam za chwilę. Teraz jednak biegnę do teatru przywitać tancerzy, z którymi razem będziemy je tworzyć. Dobra atmosfera w grupie to podstawa. Cześć, Kubuś!
Cześć.
<laughs> Cześć, buziaki! Cześć, cześć. Cześć! <laughs> Wyobraźcie sobie, że całe życie robicie coś w sposób bardzo precyzyjny, kulturalny i estetyczny. Jednak raz do roku pojawia się okazja, by całkiem legalnie zrobić to pokracznie. A im bardziej, tym lepiej. Dokładnie tak jest z moimi występami na Halloween w Energylandii. Mogę wcielić się w zupełnie inną rolę i wyjść ze swojej utrwalonej już estetyki ruchu. Pełen występ podlinkowuję Wam w opisie filmu.
Są martwe. Na przykład taka Agnieszka Marczak, znana z programu Mam Talent, kobieta guma. Za życia uwielbiała scenę, dla gromkich braw publiczności rozciągała, wyginała, wykręcała swój kręgosłup, aż któregoś dnia po prostu złamała kark. Jako zombie nie ma już tego problemu. Może łamać wszystkie.
No to czas na próbę generalną i wielkie show! Piąty i ostatni pokaz już za nami, dlatego wybieram się teraz do strefy grozy, gdzie reszta grupy EGO przygotowuje się do halloweenowej parady oraz straszenia w domu strachów. To nie żart. Tędy idziemy na salę przygotowań. Jest strasznie.
Zabrania się psychicznie chorym używania telefonów, wszelkiej elektroniki. Jesteśmy teraz na zapleczu Domów Strachów. W tle słychać jęki osób przestraszonych i krzyki straszących. Idę zobaczyć, co dzieje się przed domami.